Hejka huncwoci, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj, jak już można widzieć po napisie mojej bluzy, przychodzę do Was z książkami, które są idealne na czas walentynek. Jest to czas miłości, czas uczuć, emocji. Pełno mamy serduszek, różu, czerwieni. Dlatego też przygotowałam dla Was idealne książki na ten czas. Są to jednak książki nie tylko o miłości do partnera, do partnerki, ale również o miłości w rodzinie, czy też miłości do samego siebie. Walentynki są już jutro, więc jak nie lepiej spędzić tego dnia, jak właśnie nie z książką. Przygotowałam dla Was różne książki i podzieliłam je również tematycznie. Na początku chcę Wam pokazać dwie książki, które są perełkami mojego życia, które tak poruszyły moje serduszko, że muszę Wam je pokazać. Później chcę przejść do książek miłosnych w klimacie akademickim. Później mamy książki o miłości do samego siebie. Później chcę przejść do książek z motywem miłości w rodzinie. A na koniec mam książki takie luźne, o miłości. Na jeden wieczór można właśnie przysiąść i poczytać sobie tą lekturę, ponieważ nie jest ona bardzo zobowiązująca, nie trzeba myśleć i po prostu można się trochę rozluźnić i zabawić. Książką mojego życia jest Nasze życzenie Tilly Cole. I naprawdę, jeśli ja bym miała taką moc, że mogłabym polecić Wam jedną książkę i wiedziałabym, że Wy ją przeczytacie, to byłaby to ta książka. To jest książka, która tak mnie poruszyła w głębi mojego serca, której historię nadal pamiętam, a czytałam ją już 2 lata temu. Ja naprawdę, ja nie umiem ubrać w słowa emocji, jakie mi towarzyszyły w trakcie czytania tej książki. Mamy tutaj dwójkę bohaterów, którzy pałają miłością do muzyki. Obydwoje kochają muzykę całym swoim życiem. Jednak główny bohater nie aż tak bardzo, ponieważ ta muzyka też mu się kojarzy z negatywnymi rzeczami. I to też prowadzi do tego, że on teraz próbuje się od tego oderwać, ale nie potrafi. Mamy więc tutaj miłość między dwójką głównych bohaterów, ale to nie jest jedyna miłość, ponieważ jest tutaj też miłość bardzo taka siostrzeńska, czy też właśnie rodzicielska i jest miłość do muzyki.
To, jak główna bohaterka kocha muzykę, jak każda melodia, każdy rytm, każdy dźwięk pojedynczy na nią wpływa i jest po prostu tak pięknie tutaj opisane, że ja nie wiem, jak autorka to mogła zrobić, że ona tak pięknie oddała te uczucia. Po drugie, kreacja głównego bohatera. Główny bohater ma synestazję, a więc on widzi dźwięki. Gdy słyszy jakąś melodię, słyszy po prostu dźwięk innej osoby. Obojętnie jaki dźwięk on słyszy, to on jakby ma połączone z tym barwy, które widzi. I jeśli te dźwięki, które on słyszy, są piękne, to widzi też przed oczami piękne barwy, które też na niego wpływają. A jeśli dźwięki jednak nie są dobre, to też te barwy mu się nie podobają, to widzi inne barwy. I w ten sposób on tworzy muzykę. On nie nauczył się muzyki normalnie w szkole muzycznej, tylko tworzy akordy, tworzy dźwięki, łączy je ze sobą w sposób taki, że on widzi barwy i widzi, że te dźwięki ze sobą pasują, ponieważ pokazują się piękne barwy. No to jest coś, co tak wpłynęło na mnie. To jest książka mojego życia i ja tak żałuję, że tak mało osób ją przeczytało. Jest to książka, którą poleciła mi moja najlepsza przyjaciółka. Ona mi ją dała, pożyczyła i ja już po pierwszym rozdziale bądź dwóch wiedziałam, że to będzie książka, która mi się spodoba i ja ją od razu musiałam zamówić i teraz stoi na mojej biblioteczce i zawsze, gdy patrzę na nią, to ją widzę i od razu te wszystkie uczucia znowu się pojawiają we mnie. To jest książka, którą chyba będę znowu musiała przeczytać i mam nadzieję, że Wy ją też przeczytacie. Kolejna moja perełka to Eleanor and Grey Brittany Ciceri. Jest to książka, o której ja nic nie wiedziałam. Do sięgnięcia po nią skłoniła mnie właśnie okładka. Opinii i opisów nie czytałam. I wiecie co? To było najlepsze, co mogłam zrobić. Nie wiedziałam o pewnym zwrocie akcji, który był właśnie zaspoilerowany w opisie. I jeśli chcecie sięgnąć po tą książkę, to polecam Wam również nie czytać opinii. Ale jest to właśnie książka o miłości, która nie jest idealna. Obydwoje mają pewne problemy, którym muszą stawić czoła. I jest to miłość, która nie jest od pierwszego wejrzenia i nie jest na zawsze. Tylko tyle Wam mogę powiedzieć. Ale znaczniki? Te znaczniki jednak wskazują na coś. Ja Wam polecam właśnie na walentynki, żeby ją przeczytać. Teraz przechodzimy do książek w konwencji romansu akademickiego. I pierwsze książki to seria Mony Begin Again. Ta seria ma 5 części i każda część opowiada o różnych bohaterach. Są to naprawdę dobre książki, ponieważ wiadomo, mamy tutaj miłość między bohaterami, ale to nie jest tylko to, ponieważ każda książka wnosi ze sobą też pewne wartości. I ja Wam powiem, że ja nie wiedziałam, że one mi się aż tak spodobają. Ja lubię właśnie takie książki, ale nie wiedziałam, że aż tak polubię. To są książki, które poleciłabym naprawdę każdemu. W pierwszej książce mamy dziewczynę, która zaczyna studiować i musi zamieszkać w jednym mieszkaniu razem z pewnym chłopakiem. Myślała, że to jest jakaś dziewczyna, a okazuje się, że to jest chłopak, tak? I ich relacja się też właśnie bardziej rozwija. Ale mamy tutaj wiele, wiele innych ważnych motywów związanych też z rodziną, z ich przeszłościami, że cała ta seria jest moim ulubieńcem. Kolejne książki to książki Bianki Iosivoni, seria First Last. Tutaj mam ostatnią część, ponieważ ja przeczytałam tylko ostatnią część. Tych książek też nie trzeba czytać po kolei i jest to coś bardzo podobnego właśnie do serii Mony Kasten, Begin Again. Jeśli lubiliście tamtą serię, to polecam tą. A jeśli lubiliście tą serię, to polecam tamtą, ponieważ tutaj również mamy grupkę bohaterów, którzy są przyjaciółmi i też mamy dwójkę głównych bohaterów, o których jest jedna książka i tak potem są kolejne o innych bohaterach. I tak samo tutaj nie tylko jest ważna miłość, ale również inne ważne motywy i ważne kwestie, które autorka tutaj porusza. Ja nie chcę mówić dokładnie, o czym ona mówi, ponieważ to powinno po prostu wyjść z tej książki. Ale właśnie jeśli lubicie takie książki, to naprawdę Wam polecam, ponieważ są to z jednej strony bardzo przyjemne książki do czytania, a z drugiej strony wniosą one też coś do Waszego życia. I ostatnia już książka w konwencji romansu akademickiego to Lato koloru wiśni. Ja tą książkę przeczytałam właśnie w tym miesiącu, więc bardziej rozwinę się o niej w podsumowaniach lutego. Mamy tutaj miłość z hate to love. Mamy główną bohaterkę, która ma przyjaciółkę, a ta przyjaciółka ma brata. Od dzieciństwa spędzali wspólnie ze sobą czas i tak naprawdę ich relacja, czyli naszej głównej bohaterki z tym bratem, była bardzo dobra. Byli to bardzo dobrzy przyjaciele i ona jakby zaczęła też do niego coś więcej czuć, ale nie wiedziała, czy on też. I wychodzi, że on też coś do niej czuł. Ale z powodu pewnych wydarzeń właśnie w przeszłości ich drogi się rozeszły i ona teraz bardzo go nienawidzi i znowu spotyka go na swojej drodze na studiach. I tak się właśnie rozpoczyna ta historia. Jeśli lubicie właśnie coś w tych klimatach, to naprawdę polecam, ponieważ ja nie wiedziałam, że ona będzie aż taka dobra. Ja się naprawdę przy niej dobrze bawiłam. Jest w pewnych momentach taka śmieszna i zabawna, że naprawdę miło spędziłam wieczory przy tej książce. I jest to tak naprawdę jedna z pierwszych książek w konwencji akademickiej i ona jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Teraz mam dla Was dwie książki o miłości do samego siebie. Pierwsza to Podróż w głąb siebie. Jest to książka w formie krótkich wierszy, które właśnie mają pomóc Wam poznać samego siebie, zaakceptować swoją wartość siebie, jak i właśnie podwyższyć pewność siebie i wartość siebie. Ja czytając tą książkę czułam, jakby autor mówił to, co siedzi wewnątrz mnie, a nie umiem tego po prostu wypowiedzieć za pomocą słów. Ja po tej lekturze mam całkowicie inne spojrzenie na świat, na samą siebie. Wiadomo, że czeka mnie jeszcze dużo pracy, żeby zaakceptować samą siebie, ale ta książka na pewno mi w tym pomogła. Jest to bardzo króciutka książka, ponieważ te wiersze są też bardzo króciutkie. Z jednej strony właśnie mamy wiersz po angielsku, a z drugiej po polsku. Jeśli szukacie właśnie takiej książki, która pomoże Wam spojrzeć rzeczywistym okiem na własną osobę, to jest to idealna książka. I kolejna książka to Zauroczona, zwariowana i zakochana. Jest to bardzo romantyczna, uczuciowa i nerdowska historia. Nasza główna bohaterka ma bzika na temat fizyki i to nie tylko takiej fizyki, która jest uczona w szkole, ale ona też interesuje się innymi tematami, innymi kwestiami, które jakby wykraczają poza poziom szkolny i też to wiąże właśnie dalej ze swoją karierą, ponieważ dalej chce coś właśnie robić z tą fizyką. Jest to jednak osoba o bardzo niskiej pewności siebie względem właśnie urody, ponieważ wie, że w tej fizyce jest dobra, wie, że nauka jej dobrze idzie, ale jeśli chodzi o kwestie międzyludzkie, czy to właśnie z innymi osobami płci tej samej, czy też przeciwnej, czy właśnie takie bardziej przyjacielskie, czy też bardziej miłosne, to ona siebie w tym nie widzi. Ona myśli, że nie potrafi się dobrze porozumiewać i też widzi siebie jako osobę, która nie jest piękna. Widzi, że jej przyjaciółki są o wiele lepsze, o wiele piękniejsze i każdy inny chce po prostu się z nią zaznajomić dlatego, żeby poznać właśnie jej przyjaciółki. Ona jest też zakochana w pewnym chłopaku ze szkoły, który tak naprawdę nie wie o jej istnieniu. I tutaj właśnie w tej historii ona zaczyna poznawać własną siebie. Zaczyna poznawać, że tak naprawdę ten chłopak, który myślała, że jej się podoba przez całe swoje dotychczasowe życie, jednak nie jest tym, kogo ona potrzebuje. Ona tutaj poznaje własną siebie. Poznaje swoje wartości, swoją pewność siebie oraz to, co jest dla niej najważniejsze. Teraz przechodzimy do książek, gdzie mamy miłość rodzicielską, siostrzeńską i oczywiście muszę tutaj wspomnieć o małych kobietkach. Tutaj ta miłość między tymi siostrami jest po prostu przepiękna. Tutaj te siostry w tej książce tak bardzo siebie wspierają, pomagają sobie, nie tylko gdy są małe, ale też właśnie jak dorosną, jak mają swoje własne rodziny, one dalej znajdą dla siebie czas, dalej sobie pomagają, wspierają wzajemnie i to jest taka urocza historia, piękna, momentami też bardzo smutna. Jeśli właśnie macie ochotę przeczytać o takim wsparciu siostrzeńskim, to polecam właśnie tą książkę na ten czas. Kolejna książka, bardziej dla takich młodszych czytelników, to Wyspa na końcu świata. Tutaj jest bardzo pięknie narysowana historia między córką i matką. Mamy matkę, która jest trędowata i każda osoba trędowata jest wywożona właśnie na wyspę, gdzie są same właśnie osoby trędowate. Ona ma właśnie córeczkę, która nie jest chora, ale też musi być na tej wyspie do pewnego momentu, ponieważ później jest ona wywożona do sierocińca. Ale właśnie na początku tej książki widać, jak ta córka kocha tą matkę, jak ona ją wspiera, jak ona jej pomaga przy zwykłych czynnościach domowych. Ona nie ma przyjaciół, ponieważ ona właśnie bardziej stara się pomóc swojej matce. Po szkole od razu idzie do domu, aby jej pomóc, aby jej ulżyć. I to jest naprawdę tak piękna relacja matki z córką. To jest książka właśnie bardziej dla młodszych osób, ale dla starszych też polecam, ponieważ ta książka rozczuli Wasze serduszka. I już ostatnia książka w takich konwencjach to Zamiana. Mamy tutaj pięknie przedstawioną relację wnuczki z babcią. Babcia i wnuczka zamieniają się swoimi miejscami. Babcia jedzie do Londynu, a wnuczka na wieś do niej. To, jak one siebie wzajemnie wspierają, Jest piękne. One tak naprawdę wszystko o sobie wiedzą, tak? One wiedzą, co druga osoba by zrobiła. I wiadomo, mamy tutaj też relacje miłosne, że babcia szuka innego partnera, ta nasza główna bohaterka też kogoś poznaje, ale mi najbardziej właśnie w tej książce podobała się ta relacja między wnuczką i tą babcią. 2 miesiące spędzają właśnie w innych miejscach i też bardzo się zmieniają, ale właśnie ta babcia ma taki spokojny, ale też bardzo duży wpływ na zmianę naszej głównej bohaterki. One też cały czas są ze sobą w kontakcie. No moim zdaniem ta relacja tutaj jest przecudowna i jeśli macie ochotę właśnie przeczytać o takiej relacji między wnuczką a babcią, to polecam. I teraz jeszcze kilka książek, które są lekkie, właśnie z motywem miłości, idealne na taki wieczór walentynkowy. Pierwsza taka książka to Co powiesz na spotkanie? Jest to właśnie książka wydawnictwa Albatros z tej serii Mała Czarna, do której właśnie należy też książka, którą Wam przed chwilą pokazywałam, Zamiana. Tutaj mamy główną bohaterkę, która musi pomóc napisać pewnemu reżyserowi komedię romantyczną. A ten reżyser w ogóle nie chce, nie ma ochoty, on napisał tylko jeden, no i został bardzo sławny, ale nie ma weny. A ona właśnie, żeby dźwignąć się na szczeblach swojej kariery, musi zmusić go do napisania tego scenariusza. To była taka dobra i zabawna książka, ja się przy niej naprawdę dobrze bawiłam, ponieważ nasza główna bohaterka, aby pomóc mu podczas tego procesu twórczego, postanawia jakby odtwarzać wszystkie różne sceny z komedii romantycznych w prawdziwym życiu i mu to opisywać w mailach i to ma go jakby zachęcać właśnie do pisania. I to było naprawdę dobre, ponieważ nic jej tak naprawdę nie wychodziło, zawsze się wygłupiała i jeśli naprawdę macie ochotę właśnie na coś takiego zabawnego, to to jest właśnie idealna książka do tego. I przedostatnia książka to Nieidealnie dopasowani. Tutaj mamy główną bohaterkę, której matka prowadzi firmę, która właśnie znajduje potencjalnych partnerów dla danej osoby, czyli jest tak zwaną swatką. I ona, aby przejąć tą firmę, musi znaleźć idealną kandydatkę dla swojego najlepszego przyjaciela, ponieważ ona jeszcze nigdy nie potrafiła znaleźć idealnego partnera dla jakiegokolwiek klienta. Tym jest lepsza jej siostra. I to jest naprawdę dobre, ponieważ ona nie wierzy tak naprawdę w tą miłość. Ona nie wierzy w te wszystkie uczucia, emocje, że prawdziwa miłość istnieje. I w trakcie tej historii ona właśnie doznaje olśnienia, że jednak taka miłość może jednak istnieć.
że może jednak dla niej też coś takiego istnieje. I dla jej przyjaciela może też. I ostatnią już książką to książka Do wszystkich chłopców, których kochałam. Pewnie większość z Was zna tą książkę, bądź też widzieliście film. Ja widziałam tylko film, ta książka jest jeszcze przede mną, ale po filmie wiem, że to jest właśnie idealna pozycja na walentynki. Jest ona bardzo urocza i romantyczna. Mamy główną bohaterkę, która w przeszłości pisała właśnie listy do chłopaków, którzy jej się podobali. Jej siostra postanawia wysłać te listy właśnie do nich. I tak właśnie rozwija się ta historia. I dobrnęliśmy do końca. W ten sposób pokazałam Wam książki, które moim zdaniem są idealne właśnie na ten czas walentynkowy. Oczywiście nie musicie je czytać tylko w walentynki. Możecie przed, możecie po, możecie w jakimkolwiek okresie je przeczytać, ponieważ na miłość nigdy nie jest za późno i nigdy nie ma złego czasu. I jeśli właśnie lubicie takie motywy, takie książki, które ja Wam przedstawiłam, to bierzcie się do czytania. Mam nadzieję, że zwróciłam Waszą uwagę na któreś z tych książek. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu, czy macie zamiar któreś z tych książek czytać, albo może przeczytaliście już któreś i chciałabym bardzo chętnie poznać Waszą opinię na temat tych książek. Albo może macie jeszcze inne książki, które uważacie, że są idealne na ten okres walentynkowy, to podzielcie się z Waszymi propozycjami w komentarzach. Ja Wam dziękuję za to, że dzisiaj ze mną tutaj byliście, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Życzę Wam udanego następnego tygodnia, dużo zdrówka, samych dobrych książek. No i widzimy się już za tydzień. Pa!